Cześć, dzień dobry, z tej strony Karolina i witam się z Wami w kolejnym odcinku na moim kanale. To jest kolejny vlogmas. Nie mogę uwierzyć, że ta seria się zaczęła, już trwa, jestem mega podekscytowana. Dziś zapraszam Was na domowy vlogmas, w którym zmienimy resztę naszego mieszkania w świąteczny jarmark, w miejsce ze świątecznym klimatem. W pierwszym vlogmasie, który podlinkowuję Wam na dole, ozdobiliśmy nasz salon, ubraliśmy choinkę, więc czas na resztę mieszkania. Moja uczelnia przeszła chwilowo na naukę zdalną, dlatego mam około 2 godzin, żeby zmienić resztę pomieszczeń. Zajmę się dzisiaj głównie sypialnią, trochę kuchnią, dodam jakieś dodatki do łazienki. Chciałabym też zrobić niespodziankę Adamowi i sprzątnąć gabinet oraz przyozdobić świątecznie gabinet, ale nie wiem, czy czasowo mi się uda. Dlatego nie gadam, zabieram się do roboty. Koniecznie zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i piszcie komentarze, bo pamiętajcie, że w tym vlogmasie jest konkurs. Można wygrać 2 paczki od nas. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, zapraszam Was również do pierwszego vlogmasu, a my zabieramy się za ogarnianie. Ubrałam się wygodnie, żeby było mi wygodnie sprzątać. Powiedziałam, że zajmiemy się głównie sypialnią, kuchnią i łazienką, ale ten pokój też muszę ogarnąć, jako że miałam tu zdalne, no to kanapa wygląda jak wygląda. Jadłam tu śniadanko, więc po prostu to ogarnę, żeby było pięknie i przyjemnie. To jest kocyk do sypialni. W pierwszym vlogmasie mówiłam Wam, że sypialnia będzie świąteczna, ale w moim ulubionym kolorze. Także już się nie mogę doczekać, co my tam zrobimy. Ten koc jest głównym elementem ozdobnym, także będzie pięknie. Chwila, moment i salon ogarnięty, więc idziemy do sypialni. Lubię jeść, jeść, jeść. Lubię jeść banany. Zobaczcie, jaki mam brzuszek. Ja wam pokażę brzuszek. Brzuszek to jest mój.
Nic tu nie ma. Proszę bardzo. Witam Was w naszej sypialni. Sypialni chyba nigdy nie pokazywałam tak tutaj, bo czemu miałabym? Ale no cóż, teraz zmieniamy sypialnię, więc jedziemy. Muszę iść sprawdzić, czy mam wyprasowaną świąteczną pościel, bo ogólnie mamy tylko jedną świąteczną pościel, która jest za mała na tę kołdrę. No i nie wiem w sumie, jak rozwiązać mój problem, czy dać mniejszą kołdrę, czy po prostu założyć na tą i będzie taka trochę zawinięta. Idę sprawdzić tę pościel. Ona jest taka brązowa, więc średnio będzie mi pasować, no ale co mam zrobić? Lepiej, żeby była świąteczna niż w kwiaty. Otworzyłam na chwilę okno i ja nie jestem pewna, czy ten pan nie postanowi wyskoczyć. O, nie postanowisz, to idę po pościel. Dobra. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy ta pościel jest wyprasowana, ale wygląda całkiem legitnie, więc po prostu ją założymy i od tego zacznę. I zanim przebiorę pościel, to jeszcze szybko zetrę kurze. Mamy takiego reniferka. Wytrę go troszeczkę i stawiam go na moją półkę, żeby było jeszcze bardziej różowo. Dobra, i ogólnie przyszła mi jeszcze jedna myśl do głowy, ale nie wiem, czy jest dobra, żeby w tym rogu, wy go nie widzicie, postawić choinkę, małą, białą. Co o tym sądzicie? Tylko nie wiem, czy wtedy będę miała lampki. To idę jeszcze to sprawdzić. Dobra, stoi! Brawa, Karolina! Przydałyby się różowe bombki. Może pojadę dzisiaj do sklepu i kupię różowe bombki. Bo mam kilka złotych i myślę, że te złote to będzie trochę za mało. Dobra, zobaczcie, jak dużo ma gałązek u góry, a jak mało ma na dole. Strasznie. Czubek już jest, proszę Państwa.
Dobra, zawiązałam wszystkie bombki, jakie mam. Teraz szybko je zakładam. Adam powiedział, że kupi mi różowe bombki i kupi złoty łańcuch, żeby ładnie można było powiesić. Więc ja szybko ozdabiam tę choineczkę, niesiemy ją do sypialni i zobaczymy, jak to będzie wyglądać i jaka będzie reakcja Adama. Dobra, na razie bombki, które miałam, już założyłam. Zabieram to i idę. Czy to nie jest cute? Ogólnie są tu jeszcze kable. Nie widać ich? Takie, no one wyglądają gorzej w rzeczywistości niż na filmie. Ale mam nadzieję, że Adam ma jakiś przedłużacz i po prostu pociągniemy ten przedłużacz i kupi bombki. Ja zjadłam sobie mus z banana, awokado i odrobiny kakao i zabieram się dalej za robienie, bo mam pół godziny, więc... Dobra, ogólnie jak się uda zrobić całą sypialnię, to będę dumna, bo zostało mi mało czasu, więc najwyżej resztę pomieszczeń zrobimy potem. Izusiowi ogólnie bardzo się podoba ta choinka. Dajcie znać w komentarzu, czy macie kota i czy sprzątanie z waszym kotem też jest takie trudne jak z moim. A, słuchajcie, ja jeszcze miałam lampki. Dobra, na szybkości lampki. Ojej, jakie to jest męczące. Tych lampek jest tak dużo, że ja normalnie chyba oplączę nimi całe łóżko. Nie, no słuchajcie, to jest jakiś nieśmieszny żart. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, ale ja dopiero teraz zauważyłam, że wtyczka od tych lampek jest zepsuta. I po prostu spędziłam na plątaniu tego dobre 10 minut, a nie mogę tego zaplątać. Masakra. Adam kupi nowe lampki, ale ja już tego nie będę plątać, on to będzie plątać.
Dobra, ogólnie jeszcze to nie wygląda, ale z tych poduszek i z tego koca jestem po prostu zachwycona. Wygląda to przeuroczo. Mam dosłownie 10 minut, czy 5 nawet, więc ściągam szybko te lampki. No i Adaś przyjedzie, to jeszcze dowieszę różowe bombki. Adam zawiesi właśnie wtedy lampki wokół łóżka i pokażę Wam już efekt końcowy. A jak przyjadę do domu, bo muszę tam wyjść na chwilę, to pokażę Wam wtedy, jak będzie wyglądać kuchnia i co. Znaczy kuchnia nie będzie jakaś spektakularna. Pokażę Wam po prostu mniej więcej, co dodam do kuchni na ten okres zimowy i jak będzie wyglądać łazienka. W łazience będą dosłownie dwa świąteczne dodatki, ale będzie cute. Ezekiel znalazł sobie drapak, jakbyście szukali. Choinka, idealny drapak dla kota. Uwaga, uwaga. Tak wygląda nasza szuflada z kalendarzami adwentowymi. Te są moje, te są dla Adasia. Nie ma tylko dla Jezusa. Jutro będziemy otwierać. Hejeczka, witam się już z Wami kolejnego dnia i dziś mamy 1 grudnia, także ubolewam, że jeszcze nie całe moje mieszkanie jest przygotowane. Jak widzicie, lampek wciąż nie ma. Lampki to chyba jakaś zła passa, ponieważ Adam wczoraj kupił lampki i lampki okazały się być kolorowe, mimo że na opakowaniu jest napisane, że są białe, ale nieważne, dzisiaj to wymienimy i może do wieczora te lampki zawisną. Zaraz będziemy ogarniać kuchnię, łazienkę, ale teraz przychodzę z moim kalendarzem adwentowym, muszę zobaczyć, co tutaj jest. Jest 7 rano i jestem mega ciekawa. Jak wiecie albo nie, w tym roku nawzajem z Adamem robiliśmy sobie kalendarze adwentowe. Są tam głównie słodycze, ale mogą być jakieś małe prezenty. Adam już swój kalendarz dzisiaj otworzył. Jak jesteście ciekawi, jak go robiłam i co w nim jest, to zapraszam Was na TikToka. Tam będzie cała seria. Filmy publikuję dość sukcesywnie, a my otwieramy kalendarz Adasia. Od Adasia. Mój. Zobaczcie! Skarpetuńcie! A dzisiaj nie mam skarpet, to muszę ubrać na nogi. A, muszę obciąć. Ale super, zobaczcie, jakie ekstra świąteczne. Zobaczcie, ale i jeszcze mamy kinderka. Mniam. Uwielbiam kinderki.
I skarpeteczkę. Subcio. Nie mam takich skarpet, a będę miała i nie będę podkradać Adasiowi. Dobra, żeby pokazać Wam, co dodaję do kuchni, to najpierw muszę ją trochę ogarnąć i jak ogarnę, to do Was wracam. Ale się świecę. Rano moja cera zawsze jest taka bardzo świetlista, ale ja nie jestem tłusta, jakby wiecie, o co chodzi. Jeśli jesteście ciekawi, dlaczego tak dziwnie wyglądam, to zapraszam Was do filmu podlinkowanego na dole, w którym opowiadam, co się stało z moją cerą. Okej, kuchnia ogarnięta, jak widzicie. Już Wam pokazuję, co tu się zmieniło. Nie za dużo, ale wiecie, zawsze coś. Nasz stół prezentuje się tak. Nie przepadam za tą serwetą, ale to jedyny bieżnik taki z motywem świątecznym, który mamy, więc uznałam, że go tu położę. Wygląda całkiem przyjaźnie. Tutaj zawiesiłam tę skarpetę. Nie wiem, czy ona tu pasuje, ale nadaje takiego świątecznego klimatu. A tutaj mam taką świąteczną ściereczkę. To jest jedyna, którą mam w domu, także oby wisiała tutaj przez cały okres świąt. Mam taką łapę, wiecie, do gorąca i po prostu wymienimy te moje wakacyjne łapy na taką świąteczną. To też się może przydać, więc to zostawiam, a te chowam. Kolejna rzecz to zobaczcie, tutaj wstawiłam taką tacuszkę. Uważam, że jest przepiękna. Na to mam cynamon i przyprawę do piernika i takie kubeczki, które uważam, że dość ładnie się prezentują, więc je tutaj zostawiłam. A resztę kubków schowałam tu do szafki. Kubków mamy całkiem sporo. No i mamy też te przepiękne szklanki. Kto oglądał zeszłoroczny vlogmas, ten wie, że to był mój łup w Pepco. No, tak wyglądają nasze kubeczki. Jeszcze coś tam się pierze w zmywarce, więc trochę tego jest. Jeszcze jest ze mną taki pan. I pan też musi mieć coś świątecznego. I zaraz wam pokażę, co mamy dla Izulcia. Dla Izulcia kupiliśmy taką świąteczną podkładkę. Izuś to jest chyba najbardziej syfiący kot przy jedzeniu ever. Właśnie wszedł do zlewu. Także zobaczcie, jakie to jest urocze. Są kotki i jest Merry Christmas i w ogóle i kładziemy to mu. Nie chcecie wiedzieć, co on robi. Izuś ma tutaj zawsze swoje jedzonko, więc kładę mu podkładeczkę. Ja ubrałam Adasia kapcie i zaraz damy mu jedzonko, wodę, żeby miał wszystko świeżutkie. Zobaczcie, podoba mu się. Kici, kici, kici. Zobaczcie, wodę już położyłam. Izuś pięknie czeka.
Zobaczcie, jak cudownie. Tak się prezentuje nasza kuchnia. Koniecznie dajcie znać, czy Wy zdobicie jakoś kuchnię albo łazienkę. Ja do łazienki idę dać dosłownie dwie rzeczy, żeby było tak bardziej klimatycznie. Nawet nie mam w tym roku mydła świątecznego, ale może się to zmieni. Powróciłam. Mieliście okazję popodziwiać mojego cyrkowca. I jeśli chodzi o łazienkę, to dodaję tu dwa takie ręczniczki. Ten jest niewyprasowany, ale co tam. Czekajcie, obniżę was trochę, bo tak mi ciężko pokazywać. Drugi, sorry, ale jest tak gorąco, że już nie mogę wytrzymać. Drugi jest taki z reniferkami. Są piękne, więc dlatego je powieszę. A białe tu. Cudownie. A teraz gwóźdź programu. Uwaga, uwaga. Byłabym wdzięczna, jakbyś nie wskoczył do pralki. Tada! Zobaczcie, to jest nasza mydelnica. Jestem nią tak zajarana. W Home and ją kupiliśmy chyba. I była jeszcze taka w kształcie ciastka. Ale ja stwierdziłam, że no nam ze złotym bardziej będzie pasować. Więc dlatego wzięłam taką. No przydałoby się świąteczne mydło. Na razie naleję trochę zwykłego mydła, ale jak kupię coś świątecznego, to po prostu wymienię. No sami powiedzcie, jest genialna, prawda? A zobaczcie, tak klimatycznie jest w salonie, jak jeszcze są nieodsłonione żaluzje, rolety. Więc odsłońmy je. O, zobaczcie, jakieś ostatki bałwana stoją. Piękny widok, uwielbiam go. A tu nasza choineczka. Cudowna. Wiecie, jak pachnie? Wiem, że mieliśmy ozdobić jeszcze gabinet Adama, ale ten film musiałby trwać wtedy w nieskończoność, także może to materiał na kolejny film. Zobaczymy. Pięknie Wam dziękuję za ten film. Koniecznie napiszcie w komentarzu, która choinka podoba Wam się bardziej, czy mój prezencik z kalendarza adwentowego uważacie za fajny. Ja jestem zachwycona, skarpety mam już na nogach, także mega się cieszę. Pamiętajcie o pisaniu komentarzy, bo to właśnie z komentarzy wybierany będzie zwycięzca drugiej paczki. Pierwszej właściwie też, bo po prostu muszę kogoś zauważyć. <laughs> Także piszcie komentarze, będzie mi mega, mega miło, jak zostawicie też łapki w górę i subskrypcję oraz pamiętajcie o dzwoneczku, aby być ze wszystkimi filmami na bieżąco. Ja się dzisiaj z Wami żegnam i do zobaczenia już jutro. Cześć!